A coś to odjebał tu?
No zasypałem go.
Jasno?
Dawaj bokiem! Dawaj w prawo może, co?
Kranik!
No czy w lewo wtedy? Gdzie chcesz jechać? W prawo to ja jadę. Ja podpalę. Zepsuł się.
A bez ssania, bez, znaczy ssaniem.
Teraz na ssaniu właśnie.
A bez...
Też próbowałem. Na razie mu wachę zakręcę, bo benzyną jebie.
Dawaj!
Tu na off miało być, co nie?
Zawsze na off. Prawda. Ty, tak się fajnie zapowiadało, wiesz, jak on tutaj fajnie się zbierał?
Kurde.
No tu człowieku, dwójeczka, pek, pek, pek i śmigasz, nie?
No.
Ale przypał. On wody chyba tu dostał, bo nagle, nagle zgasł. Nic, zaraz odpali. Może kurde zrobić tak, żeby z gaźnika paliwo wyciekło jakoś, kurde. Cholerę.
Nie wiem, ja sobie pojeżdżę, pododuję Akusa.
No dobra, to ty jeździ, ja spróbuję go odpalić.
Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel the heart? Can you help the hopeless? Well, I'm begging on my knees. Can you save my bastard soul? Will you wait for me? I'm sorry, brother. So sorry, lover. Forgive me, father. I love you, mother. Can you hear the silence? Can you see the dark?
Nie ma sensu.
Teraz kręć. Dawaj.
Zdjąłem mu, kurwa, nie dam rady już kopać, stary. Nie gorąco jak skurwysyn.
Trzeba z... Hmm.
Wodą się zalał. Niepotrzebnie, kurde, wyjeżdżałem, mogłem najpierw zabezpieczyć zapłon. Wiesz?
A to jest na sto, na sto procent on?
Tak mi się wydaje, kurwa, no bo co innego.
Czekaj.
Że on normalnie palił. Mordo. Co?
Teraz jest on.
Teraz ja zakręciłem go dopiero.
No.
Co teraz jest on?
Teraz jest on.
No bo ja teraz go zakręciłem dopiero.
Daj.
Bo wachu jebało od niego.
A co, próbowałeś z tym też?
Próbowałem się bawić, ale na off jest y, odpalanie.
No tak. O. <laughs>
Kompresja! <laughs> Jest jakaś dziwna rzecz, wiesz? W sumie mnie jedna rzecz irytowała. To usłyszałem na samym początku, że jakby jakaś zębatka o coś ocierała, bo taki szelest był. E, był szelest, jak wyjechałem, co od y, akus tobie tam padnie.
No.
To jak dojechałem do lasu, usłyszałem taki szelest od strony właśnie magneta. E, I teraz e, zgasł tak nagle, nie? Więc albo magneto nie mógł się odkręcić, bo by był stukot, nie szelest, a z lewej strony idzie rozrząd. Ale to sprawdzić, czy iskra jest, nie? Podstawowa rzecz w Chinolu.
No.
To pewnie, kurde, czaj się iskrę zgubił.
To co robimy?
Nie wiem, stary, dawaj, ja go, kurde, na razie pod drogę podprowadzę i upierdalę Yamahę.
Dobra.
trzysta sześćdziesiąt wykręcę Yamahą i pójdę do domu.
Trzymaj. Jakby coś, LONCIN jest gdzieś tutaj. O tu. O tutaj o gdzieś jest. Okej? To możecie go wziąć. O! O tam o dokładnie. No.
Postawiłem go, bo jak ktoś go, go weźmie, to paliwo jeszcze będzie miał w baku. Dawaj, ja siadam do ziemi, kurwa. Ty zapierdalaj.
trzysta sześćdziesiąt robimy?
Dawaj.
Ale trakcji ma!
W razie wpadłem na pomysł, co zrobię z Loncinem.
Co?
Bo przyszło mi do głowy go spalić, przyszło mi do głowy zostawić go i niech ktoś sobie go weźmie. I to będzie to druga opcja, tylko że teraz oblepię go całego śniegiem, on będzie bryłą lodu, po prostu wiesz, śnieżnym bałwanem, zimowym, takim typowym.
No.
Tam w rowie będzie stał w krzakach i albo będzie kwitać do wiosny i po prostu jak się śnieg rozpuści, to go zabiorę, albo przez ten czas ktoś go zapierdoli.
Ty, to dawaj ja go kurwa obsypię śniegiem. Machą.
No rób co chcesz, a mogę trzysta sześćdziesiąt spróbować najpierw?
No, a poczekaj, tylko obsypię go.
Dobra.
Dawaj! Ja cię będę trzymał, no! Słabo!
No.
Słabo! Się tak bawić, jedź po szuflę. Do śniegu.
A gdzie jest?
Yy, szufla do śniegu. Czekaj, jadę z tobą.
Dobra.
Dawaj.
O kurde.
Ty, ja tyle ważę? Nie, ja nogi mam tak, patrz, że nie wchodź, kurde.
Jazda!
Dawaj, chłopie! Ej, masz robotę! Dawaj gripkę tutaj!
Trzymaj się!
Dobra! Dobrze! No to robota!
O kurwa.
Jadymy, chłopie!
Trzymaj się!
Nie, nie mam się! Elo!
Elo.
Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel the Can you feel the
<laughs> Chodź tu, zobacz! Zobacz!
Nie chce mi się tam iść, chłopie.
Jestem w rowie!
W rowie siedzisz?
No. Przy piątce!
Nie wiem, jakiś pojebany jest.
Kto?
No kurde, już myślałem, że dawno zakopany on będzie, a on jeszcze wystaje.
<laughs> Hmm. Uff, nie no, ja go nie wciągnę. Już tu jeszcze śnieg jest ten. Kurde, on się zawiesił jeszcze. O nie! O, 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 tu głęboko. Nie wiem, czy wyjadę w ogóle. O kurde. A coś to odjebał tu?
No zasypałem go.